Siemaneczko, siemaneczko moi drodzy, witam was na kolejnym odcinku z gry Maid of Sker. Już trzeci odcinek nagrywam dzisiaj, gra całkiem mnie zaciekawiła, także myślę, że parę odcinków na pewno z niej jeszcze wleci. W ogóle robię eksperyment, zasuniłem sobie kurwa okno zarzutą taką na łóżko, żeby to światło mi tak nie dawało, bo nawet zasłony mi tego światła ostrego od strony zachodu niestety nie zasłaniają. Także wracamy już sobie do naszej rozgrywki. Też w międzyczasie zmieniłem sobie kamerę na trochę większą i jeszcze przyeksperymentowałem trochę z dźwiękiem. Także wracamy do rozgrywki. Ostatnio skończyliśmy, bo nas gonił ten skurwol, gdzieś tutaj wpadliśmy. Ale to jest pytanie, w którą stronę ja musiałbym tutaj iść. Chyba tutaj mi się wydaje. Nie mam żadnej latarki, czy ja mogę to zabrać? Nie. Więc tu chyba jedynym wyjściem jest w tym momencie pójście prosto. Gdzieś dalej te podziemia. O, tutaj coś jest. Kurwa, co się tak świeci? On się tu zatrzymał. Ja tu mogę wejść w jakiś sposób? Taki? Nie. No dobra. Z uwagi, że gra jest trochę ciemna, więc wszystko mi się kurwa, no nie, w monitorze odbija. Mam nadzieję, że nie będę musiał wycinać tych przekleństw na początku odcinka, bo pierwsze 30 sekund mu nie może być żadnych przekleństw, bo YouTube to wyrzuca gdzieś w pizdu daleko potem. Przeczytajmy sobie to. Ostatniej nocy wyspę uderzyła burza stulecia. Ludzie twierdzą, że zauważyli statek u wybrzeży, a mój ojciec kazał nam ugasić płonącą latarnię. Według informacji przekazanej przez ludzi statek osiadł na kamiennym wybrzeżu na wschód od punktu Sker z podziwem co do wielkości tego statku. Na wygrawerowanej tabliczce po lewej jego stronie odczytałem jego nazwę HMS Providence. 10 luty. Tutaj jest dziennik pokładowy jakiś. Coś zatkało odkryte we wraku. Coś zostało odkryte we wraku, zakopane w luku bagażowym. Coś, czego nigdy wcześniej nie widziałem, żyje i jest w tak tragicznym stanie. Mój ojciec uważa, że to szczęście, że jest słabe, ponieważ próbuje śpiewać. Rozładowując ładunek, niektórzy mężczyźni zaczęli dziwnie zachowywać się w obecności tego stworzenia. Jej śpiew wydaje się mieć na nich wpływ, nawet w osłabionym stanie. Uważam to za fascynujące i muszę robić notatki. Ojciec zaczyna się niepokoić. Dowiaduję się coraz więcej o tym bezmyślnym stworzeniu. Wydaje się, że pieśń, którą śpiewa, wabi swoją ofiarę, aby mogła ją pożreć i przetrwać. Mój ojciec zaczyna dostrzegać potencjał tej bestii i to, co możemy osiągnąć dzięki jej mocy. Jeśli uda nam się ją jakoś wykorzystać. Mój ojciec zaczął wykorzystywać to stworzenie w punkcie Sker.
Zostało przykute łańcuchem do latarni morskiej, aby pomóc w zwabianiu statków tutaj. Dzięki temu możemy zwiększyć nasze potencjalne zarobki z wraków. Mogą mieć pomysł na dalsze wykorzystanie tej mocy z pomocą mojej ukochanej Prudence. Poświęcę trochę czasu, aby przedstawić to ojcu i otrzymać jego błogosławieństwo. Isaac Williams. Czyli jakby to chyba jest jakby jakaś potomczyni tego czegoś, co tutaj było i się stworzyło. Było i się stworzyło, ja pierdolę. Dobra, ale tu jest jakaś ta... Nie, nie zasłaniaj się. Tego na razie nie mogę chyba w żaden sposób zdjąć, żeby się tam dostać. Zapewne ten przycisk mi to umożliwi. Ale to jeszcze się tu rozejrzę. No dobra, dawaj. Kolejka do nas podjedzie. Ja bym bardzo chciał tutaj wejść, tylko że ja nie mogę skoczyć. Czy coś tutaj jest do zebrania? Bo nie widzę. Możemy wejść tutaj, ale tam się nie da w żaden sposób dostać. Ja bym tam chciał wejść. Ale tam są drzwi. Dobra, jakieś tam dojście do tego na pewno w pewnym momencie będzie. Kurwa! Tak. Ta gra jest do nagrywania nocą, nie? Bo nagrywam to w południe i serio, przez to, że jest tak ciemno. Wow! Nie zauważyłem piździelca. Dobra, przy nich wystarczy po prostu się skradać i będzie git. Nie wiem, czy jak teraz zacznę sprintować, to coś zmieni. Na razie stąd wyjdźmy. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra, niech on sobie tam idzie. My zajdziemy tutaj i zobaczymy, co tutaj możemy zrobić. A czy ja jeszcze teraz, włączając tą kolejkę... Myślałem, że ona go rozjedzie. Co tu się ruszyło? Dobra, to on idzie tutaj, to zwróciło ewidentnie jego uwagę. To my przejdziemy tutaj, gdzie on stał. To chyba jest tak zrobione, że <clears throat> jak uderzę, to on po prostu zmieni swoją lokalizację.
Dobra, możemy zatkać usta, bo jakiś nie wiem co to jest. Grzyb, kurz, kurwa, co on tak kaszle? Dobra, możemy teraz z tego zejść i wydaje mi się, że trzeba tą kolejkę odwrócić w zupełnie drugą stronę, żeby oni teraz przeszli tutaj i tam będzie coś do zrobienia. Niech ona sobie tam wróci i my teraz przejdziemy tutaj. Czy tutaj można coś zebrać? Na razie nic nie widzę, tylko ta muzyka ciągle tak dziwnie brzmi. Dobra, tutaj mamy kolejny przełącznik, który możemy użyć zapewne. Nie możemy póki co. Skradajmy się zatem dalej. Tutaj co jest? I teraz, żeby otworzyć te drzwi, trzeba jeszcze tamten przełącznik ruszyć. My sobie go okrążymy. Kurwa, jak on łazi, że raz w tą, raz w tą, no. Spierdalaj. Teraz możemy? Teraz możemy, dobra, to to nam umożliwiło w takim razie. I to jest przełącznik na dolny? Tak, to jest przełącznik na dolny, teraz możemy tutaj wyjść. Wejdźmy zatem. Nie wiem, czy kurwa ominąłem jakąś część, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Pociągamy za dźwignię. Wyjechaliśmy w jakimś kościele tym razem. Czy to będzie coś podobnego do tego, co było wcześniej? No tak, i tutaj powinien się znaleźć kolejny ten taki kurwa dziabąk do tych. O, a to co zrobi? Coś się otworzyło, co się dzieje?
Dobra, rozglądnijmy się jeszcze, zanim tam wejdziemy. Mamy Schweppesa. Schweppesa. Ten tonik na nerwy, czy jak to się tam zwie. Mamy też jakąś instrukcję. Błogosławieństwo. Oblej wyznawcę, aby oczyścić to, co nieczyste. Modlitwa. Wystawić ich na niewolę. Egzorcyzm. Osłonić ich zmysły przed pieśnią. Odrodzenie. Powstanie nowego wyznawcy ciszy. Aha, czyli wyznawca ciszy to są chyba oni wszyscy tutaj. No tak, bo tutaj to jest pokazane, oni go oblewają wodą, potem on się, nie wiem, kurwa modli, zakładają mu na ryj tą maskę i staje się tym takim dziadostwem, co tu łazi. Pytanie, ilu ich oni zdążyli przekabacić na swoją stronę. Tutaj chyba nic nie ma, już idziemy dalej w takim razie. Ciemno, kurwa, jak w dupie. Tam jest zejście, tu jest podejście. Gdzie my teraz jesteśmy? Co tu się wyprawia? Czy oni tutaj sobie jakąś czarną mszę robią?
Please, I beg of you, no.
Oni znowu kogoś złapali.
I'll give you anything. You can have it all.
O! Kurwa! Czy to znaczy, że ja mam stąd spierdalać? Otwórzmy to. Dobra, otwieramy, idziemy dalej. Tutaj jakieś wejście, nie wiem, czy ono tu było wcześniej, czy ono nam się teraz pojawiło. Wchodzimy. Fajne są takie krótkie odcinki, mi się to tak przyjemnie nagrywa. Jak mamy takie po 20 minut, że mogę sobie pod rząd nagrać od razu z 5, a nie rzucać takie godzinne materiały, to obrabia się to strasznie długo, mimo że mam mocny komputer, to długo się to obrabia. My chyba gdzieś wróciliśmy. Tutaj mamy kolejne jakieś wrota, do których możemy zajrzeć. Możemy też sobie grę zapisać, więc od razu to zrobimy. Ja już tu chyba byłem wcześniej.
I need to tell someone.
Dobra, posłuchajmy jeszcze.
Get all of this out. Get this down somewhere. My father does not know that I'm making this recording, but I need to confide in, well, in you, Mother. He has been pushing me, pushing me more and more in my lessons to sing as you once did. But there is something else. There's a mania to his actions of late. He seems consumed with his latest scheme to revive the hotel. But it is more than that, too. Both he and Abraham have been so agitated of late, and they argue more than before. I overheard them in heated discourse over a guest who had disappeared, I assume without paying. My father was furious that there was nothing that could be salvaged from it. And Mother, you have never heard such language. I know our finances are dwindling and his heart is set on restoring the glory days of Sker Hotel, but he sets so much on my shoulders. I'm not sure if I can do it, Mother. I'm not sure if I can be you.
Czyli ta jej matka, tak mi się przynajmniej wydaje do tej pory, to była po prostu ta babka, którą znaleźli na tej łodzi. Zobaczmy mapę. Tu mamy jakieś to rozejście tam. Tutaj mamy zamknięte, ale na wprost jak pójdziemy. Tak, dobrze mówię, tak. Na wprost i skręcimy tutaj, to powinniśmy mieć jakieś zejście. Gdzie, kurwa? Co jest? Ja pierdolę! Co tu się odpierdala? Co tu się stało? Co to jest w ogóle? Dobra, on sobie odszedł. Zobaczmy, ile mam HP. Kurwa, no i zajebiście. Spadł mi ten koc, który ja sobie ułożyłem. Pewnie słyszeliście. Mapa. Aha, bo tu jest teraz taki labirynt, nie? To sobie zabierzemy w takim razie. I muszę iść prosto. No, będzie mnie prześwietlać znowu, nie? Muszę sobie go przymocować na... Może nie na... Nie no, na stałe. Ale kurwa, to jest koc od narzuta od tego. Od kanapy, nie chciałbym jej na stałe przymocowywać. On idzie tam, a my sobie jeszcze moglibyśmy zajrzeć tutaj do góry. Co tutaj jest ciekawego? Niech on spierdala.
Ja tu wejdę. Ja nie wiem, co się stanie, jak on mnie zauważy. Czy on mnie od razu zabije? Czy ja będę mógł uciec? A czy ja mogę obok niego teraz, jak się zasłonię, przejść? Mogę. Tu jest kolejny, a my do góry wchodzimy. I tutaj zdecydowanie więcej jest na dworze. Ale mam mordę do połowy oświetloną, nie? Dziwnie to wygląda. No ale dobra. Wchodzimy tutaj, mapa. I musimy przejść tak, żeby dojść tutaj. Tak przynajmniej też mi się wydaje. Czy jak muzyka ucichnie, to ja jestem w miarę bezpieczny? Co za labirynt, ja cię pierdolę. Ale idę w miarę dobrze. Wycofajmy się. Może mogę go obejść w taki sposób. I teraz... A w sumie mogłem to też tak obejść. No dobra, to teraz tędy. I teraz tak, mogę iść tam i zejść sobie tutaj po tych schodach. Albo wejść tutaj. Scare point. A zobaczmy, co się stanie, jak tu podejdę. Czy ja w ogóle mogę tu wejść? Tu jest telefon, ja go słyszę. Teraz go właściwie dopiero usłyszałem. Zamknijmy te drzwi od razu.
Thomas! Yes, yes, I'm fine. But I feared the worst had happened. You were gone so long. I dreaded that you'd been taken too.
Torturowali tego człowieka, Elizabeth, plugawy rytuał.
My God. Dear Lord, have mercy. What are they trying to do? That poor, wretched soul. You must be on your guard, Thomas. You can't let them catch you.
Nie możesz pozwolić, aby cię złapali. Ciągle widuję psa.
Oh, that must be Calliope, my late mother's dog. I'd so hoped she was safe.
No dobra.
I had good reason to suspect that my uncle had disposed of her. It is so good to hear your voice again.
To wszystko chyba, co tutaj mamy. Mamy mapę. Tutaj jest... Mamy na mapie zaznaczone w ogóle, gdzie znajdują się te punkty. Czyli ja musiałbym zejść tam na dół. W tym kierunku muszę się poruszać. Ło kurwa! Jebany kundel! Nie no, tak nie mówi się do psa. Piesku kochany, nie szczekaj na mnie następnym razem. Mapa. Teraz powinniśmy iść cały czas prosto. Jak widzicie, słońce co po chwilę wchodzi i zachodzi, bo chowa się za jednym blokiem, który jest naprzeciwko mnie. Więc tak to światło i oświetlenie trochę skacze. Tutaj w ogóle jest jakiś pies, ale on ma coś niebieskiego na sobie. Nie, to jest pies? Kurwa, nie, to jest sarna. Co ja pierdolę już. Idziemy. To możemy przysprintować. Ty, tutaj są pułapki, na nie trzeba uważać. Musimy patrzeć pod nogi. Zbliżamy się do punktu, gdzie znajdziemy tą naszą, tą grające urządzenie. To się jakoś nazywało, bo to się wkładało do takiego czegoś. I ten. I tak się kręciło, nie? I to grało. Parę razy widziałem typa na rynku takiego, który tak robi. Bądź grzeczny, kochany piesku, to ci pomogę. No i jaki zajebisty ty. Jak mnie kurwa zaatakujesz. No. Miłośnik zwierząt, zdobyłem trofeum. Podchodzimy pod kolejny punkt. Jak to otworzyć? Tutaj mamy dzwonki. Czy to w jakiejś odpowiedniej kolejności trzeba by zacząć? Tutaj mamy wskazówkę na E. Pociągnijmy. Dobra, wskazówka przeskoczyła na tamten. Wydaje mi się, że to będzie nas kierować, które mamy pociągać.
Teraz znowu tutaj. Teraz. Teraz tutaj. Zobaczymy, czy to zadziała. Tak, otworzyła nam się brama. I mamy kolejny cylinder. Cylinder to się nazywało właśnie. Czy tutaj w ogóle coś można to w jakiś sposób otworzyć? Bo to ma takie... Kurwa, to przesuwanie tutaj to jest tak dziadowskie. O. Nie, nic tutaj nie ma. Mamy ten cylinder w takim razie. Spójrzmy na mapę. Możemy się wrócić do tego telefonu i ewentualnie z nią pogadać, bo tutaj chyba już żadnego wyjścia nie znajdziemy. Tutaj nie ma nigdzie zejścia żadnego. Nie widzę przynajmniej takowego. Ale kurwa, tu się coś odpierdoli, jak będę wracać, nie? Jak nic, tu się coś wydarzy. Ale mamy też... Nie, myślałem, że mamy dwie ścieżki. Uważać, trzeba pamiętać pod nogi patrzeć, żeby nie wejść na żadną pułapkę. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jakbym wszedł, to ona mnie może przypadkiem... Przypadkiem może mnie chwycić. Powoli. Dobra, ominięte. Mapa. No jeszcze trochę nam brakuje do wyjścia. No będziemy musieli za nim iść, nie? Ale skoro oni mnie nie słyszą, to jesteśmy na razie bezpieczni. Pytanie, czy ja może mógłbym wrócić do tego hotelu, jakbym sobie teraz... Bo to jest chyba ten hotel, nie? Jakbym tutaj wszedł. Zamykamy usta. Tutaj jest skrzynka chyba, której nie otworzyłem. Dobra, i gdzie jest wejście do tego hotelu? Po tej stronie tutaj. W ogóle mogę do niej drynąć?
Just to hear your voice again.
Nie mogę. Otwieramy te wejście i wbijamy do hotelu z powrotem. Tam będzie można zrobić zapis. Muszę przejść obok tej fontanny. Tutaj mam kolejny leczniczy trunek, który chętnie wezmę.
Wróćmy sobie do tego budynku. I czy ja tutaj mam jakiś w ogóle znacznik na wprost? Podejdźmy tutaj. W ogóle jakąś kulę tutaj znalazłem teraz. Co to jest? Czy to służy do wkładania tych cylindrów? Zaraz zobaczymy, czy możemy to w jakiś sposób połączyć. Tak, bo tutaj to... Dobra, i to ich w jakiś sposób ogłusza. Tutaj możemy wejść. Zajrzyjmy sobie do tego pomieszczenia. Mamy tutaj zapis. Zapisujemy sobie grę i odsłuchamy sobie wiadomość. Co, ona będzie cały czas płakać? Chyba nic się nie dowiemy nowego. Dobra, zróbmy zapis. Okej, moi drodzy, mamy to. Odcinek trochę przeeksperymentowany z nową kamerą i innymi ustawieniami. Zobaczymy, jak to wyszło. Za chwilkę ja się dowiem, jak będę ten filmik edytował. A na ten moment trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.